Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś postaramy się zaprezentować Wam, jak okleić dach w Skodzie Octavii RS bez demontażu relingów oraz anteny. Jak to zrobić z jednego kawałka, bez łączeń w tym miejscu? Oglądaj dalej. IZOTRONIK. Słuchajcie, jak dla mnie petarda. To jest chyba najładniejsza czerń na folii, jaką do tej pory widziałem. I nie mówię tylko tego dlatego, że akurat kleję tą folią, tylko troszeczkę tych folii kolorowych PPF już przerobiłem.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Polor, producent kolorowych folii ochronnych IZOTRONIK. Katalog wszystkich kolorów możecie znaleźć na izotronik.com.
Spójrzcie na tą czerń. Tu jest piano black, gdzie zazwyczaj folia wpadała w odcień lekkiego brązu przy tym mocnym świetle, które tutaj mamy, a tu praktycznie nie ma żadnej różnicy, połysk ten sam, odbicie jest, jak widzicie, praktycznie lustrzane, mora, której brak, nie ma folia na sobie żadnej morki, po prostu przyjmuje kształt lakieru, czyli jeśli na lakierze mamy morę, to na folii też ta mora będzie. Ostatnio IZOTRONIK pojawiał się u nas na kanale trochę częściej, z tego względu, że chcieliśmy spróbować czegoś nowego. Po co? Po to, żeby się rozwijać, po to, żeby próbować, po to, żeby rozwijać samego siebie, poznawać różne folie, poznawać różnych producentów, poznawać różne marki, łapać kontakty. I powiem Wam szczerze tak, bardzo fajna folia. Możecie już gdzieś zobaczyć tutaj wcześniejsze filmy, które robiliśmy, BMW M3 oraz Audi Q5. Tam już powoli zaczynałem mówić o tej folii, o swoich odczuciach z pracy z nią, jak się zachowuje, o samoregeneracji i tak dalej, i tak dalej. Więc tego typu rzeczy możecie sobie cofnąć, obejrzeć te odcinki. Jeśli Was ciekawią, jedna folia jest w połysku, druga folia była w macie. Ja zabieram się teraz za dach. Zacznijmy może od części najprostszej, czyli od samej anteny. Tutaj mamy taką gumową uszczelkę i teraz można to zrobić na wiele sposobów. Sposób, który ja preferuję i lubię, jest taki, aby przede wszystkim powciskać tę uszczelkę w taki właśnie sposób. Tak? Dzięki temu, że zrobimy właśnie coś takiego, mamy pełen dostęp do szczeliny. Nie musimy już dalej wciskać tej mikrorakli z mikrofibrą po to, żeby to wyczyścić. W momencie, kiedy mam tak przygotowaną uszczelkę, zabiorę się za ściągnięcie szablonu z tej anteny, czyli okleimy taśmą papierową dookoła i szablon będzie wyglądał. Szablon gotowy. Tutaj mamy szablon po antenie akurat z Cupry Formentor. One pasują też do Volkswagena Golfa 8, Skoda, tutaj mamy Octavia 4 i jeszcze podejrzewam inne antenki grupy VAG. No i co teraz? <clears throat> Wymierzyłem tę odległość pomiędzy anteną a końcem dachu. Dodałem z centymetr półtora, można dodać w zależności od tego, ile chcemy.
I następnie ten wymiar przeniosłem tu. Znalazłem centralnie środek pomiędzy górą a dołem. Przyłożyłem szablon, odrysowałem tak, żeby szablon był ciut mniejszy. Wyciąłem. No i teraz musimy przenieść folię na dach. Jeśli chodzi o same relingi, to przede wszystkim musimy bardzo dobrze wyczyścić to w szczelinach, dobrze wydmuchać. Wcześniej auto było myte, więc przy użyciu karchera pozbyliśmy się wszelkiego brudu, piachu, syfu i tak dalej. Wypędzelkować to porządnie. Zabieramy się później za odtłuszczenie tych miejsc, no bo chcemy, żeby jednak folia się tam pod spodem przykleiła. No i teraz naszym najtrudniejszym zadaniem będzie ułożenie tak folii, żeby ani tu, ani tu nie było łączenia. No, także trochę te vlogi z łapy są takie, nie wiem, dajcie znać w ogóle, co sądzicie o oglądaniu tego typu vlogów. Wiem, że trochę kamera się trzęsie i to może nie wygląda super profesjonalnie, bo nie mamy kamerzysty, operatora i tak dalej. Ale staramy się Wam przekazywać wiedzę z pierwszej ręki, jak to powiedziałbym w tej chwili, ponieważ ja trzymam kamerę, ja Wam przekazuję informacje i ja dzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat folii. Firma Polor zgłosiła się do nas, żeby zaprezentować tę folię i teraz niektórzy mogą zapytać, a czy my znamy pochodzenie tej folii? Wiecie, pochodzenie pochodzeniem to jest jedna rzecz, ale przede wszystkim pytanie, czy dystrybutor, który nam folię dostarcza, jest godny zaufania, czy jest to firma, która istnieje na rynku długo, czy jest to firma, która też klei tymi foliami i co się może okazać na koniec, że dostaniecie piękną folię, która będzie miała wadę, a firma krzak za parę dni zniknie. Natomiast jeśli zaufacie firmom, które faktycznie mają długą historię pracy, sprzedają produkt, którym chcą się dzielić z innymi i kleją też własne samochody, mam na myśli samochody własnych klientów, to z czym ma być problem? Wiele produktów w wielu branżach wchodzi na rynek, zaczyna gdzieś, wprowadza nowe produkty, czy to elektronika, AGD, telewizory, samochody, no wszystko, generalnie wszystko, więc dlaczego mielibyśmy się bać kawałka folii? Nie bójmy się tego, próbujmy różnych folii, bawmy się, uczmy się i róbmy coś fajnego. Folia rzucona na dach i pierwsze co, to ustawiliśmy się wokół anteny i wyreglowaliśmy, resztę rozłożyliśmy na razie bez jakiegoś naciągania. Teraz najważniejsze jest to, żeby się pozbyć tych wszystkich nadmiarów, bo dach oprócz tego, że mamy obłość w tę stronę, to jeszcze jak spojrzymy na dach, to on jest obły w tę stronę. Dlatego też najwięcej nadmiarów będziemy mieć w tej części środka dachu. Dlatego będzie nam zależało, żeby wzdłuż tego relingu rozciągnąć się w tył jak i w przód. Dzięki temu będziemy w stanie obrobić folią z tej strony, przed relingiem i pomiędzy relingiem a słupkiem. Folia rozłożona na lustro, dociągnięta. Jak widzicie, w tym miejscu wisi, jest dosyć sporo napięta. Tutaj wszystkich nadmiarów się pozbyliśmy. Antenkę mamy złapaną wokół niej. Folia trzyma, później tylko gumę wyciągniemy. Wszędzie wychodzimy poza krawędź. Z przodu mamy dokładnie to samo. O, tutaj się kończy reling. Tu mamy przód dachu. Po wyraklowaniu centralnej części, do momentu, gdzie folia nam się mostkuje, tutaj w tym miejscu wtedy przerywamy i przechodzimy do odcięcia folii przy relingu. Teraz tniemy to po górnej krawędzi, czyli przy samej krawędzi odcinamy, tniemy wzdłuż. Przechodząc do drugiej części obróbki przy relingu, musimy sobie palcem przejechać po folii i odszukać, gdzie jest krawędź. Teraz nie tniemy pod relingiem, bo folia się lekko cofnie, bo pamiętamy, że była rozciągnięta dosyć mocno. Dlatego też, żeby nie było widać później szarego w tym miejscu, musimy folię uciąć tak jakby na relingu jeszcze z, nie wiem, 2-3 mm zapasu, żeby było według kształtu, na samym tym czubku. I następnie tutaj oderwać. Takie coś, żeby było. To już po całości można odkleić się. Ciepła woda. Wkładamy folię i wciskamy pod reling. A resztę już tutaj, to co wisi, doraklować. Następnie podlać ciepłą wodą i doklejamy do relingu. Aha.
Sprawdzamy palcem, czy nie zostało jakieś powietrze. I teraz tutaj mamy taki rowek, gdzie my musimy tego rowka się przykleić. I aby nam to wszystko fajnie siadło, to staramy się zostawić to na jakiś czas, aż tu folia przyschnie i wtedy sobie ją odkleimy. I ja zauważyłem, że w tym rowku ta folia najlepiej klei się na sucho, więc trzeba będzie troszeczkę poczekać, aż woda gdzieś tam odejdzie. Ewentualnie można spróbować na gorącą wodę, podnosząc ją, czyli musimy się pozbyć naprężenia i mostka. Do tego użyję rakli plastikowej do folii winylowych, Pro Toolsa i filca. Wszystko dostaniecie na Wrapping Tools EU. Rakla dosyć twarda. Dlaczego twarda? Musimy mieć mocny docisk do tego, co tutaj będziemy robić. No i teraz tak, odkleimy sobie folię w tym miejscu. Wypłuczę to gorącą wodą. I teraz zależy mi na tym, żeby tą twardą raklą najpierw wycisnąć powietrze z wodą z płaskiego. Żeby się upewnić, to przejeżdżam palcem, że nie ma powietrza. A następnie dociskamy do tego rowka, tej szczeliny tutaj. I przejeżdżamy prawo, lewo i też palcem, żeby zobaczyć, czy nie ma powietrza. Tu mi został bąbelek jeden, nie wiem, czy to widać na kamerze. W tym miejscu. No będzie ciężko, no niestety czarny kolor ma to do siebie, że bardzo mocno odbija światło. O, pozbywamy się tego na bieżąco. A tę szczelinę tutaj bierzemy raklą tej części i nie tyle co wciskamy, tylko bardziej przyklejamy, a się przykleiła. Także nie wciskamy tego gdzieś tam mega mocno, tylko staramy się to po prostu dokleić. Tam jest taka pianka, tak żeby tej pianki nie przedobrzyć. No i na tym kawałku pokażę Wam samo cięcie. Samo cięcie wykonuję w ten sposób, że przykładam do krawędzi nożyk, palca i palcem jadąc nożyk opieram o palec i staram się jechać równo. Tutaj mam rękę opartą o reling, czyli tak jakby mam punkt podparcia, ręka mi się nie trzęsie.
Natomiast jeśli chodzi w tamtym miejscu, nożyk wbijam od spodu, od krawędzi tego elementu, czyli nie tnę po lakierze, nie tnę przy piance, tylko u góry i tam dzięki temu mam taki, zyskuję milimetr folii i wtedy mi nie będzie kolor świecił. I tu też rozetnę, tylko żebyście mogli zobaczyć. W taki właśnie sposób to zrobiłem. To, co widzieliście na tamtej stronie, nie będę Was zanudzał i pokazywał całości, bo trwałoby to zbyt długo. Spokojnie to zrobię i na sam koniec jeszcze porozmawiamy. Tak to się prezentuje po odcięciu. Po włożeniu folii pod listwę doklejona z tyłu pomiędzy klapą krawędź a dachem. Wszystko na gorącą wodę. W tym miejscu możecie zobaczyć, że widać szary kolor. Natomiast jeśli weźmiemy sobie taki patyczek dentystyczny, okrągły, nie jest ostry, wkładamy go pod uszczelkę i wyciągamy ją. Uważamy oczywiście, żeby nie uszkodzić folii, żeby nie uszkodzić gumy. I cyk. Nie ma szarego. Włożymy teraz folię pod uszczelkę przy szybie czołowej. Jednym patyczkiem odchylamy, drugim patyczkiem staramy się tą folię tam wrzucić za gumę. Dobrze jest to zrobić, jak folia jeszcze jest mokra. Dzięki temu włoży nam się ta folia w taki właśnie, a nie inny sposób, bez większych oporów. Teraz staramy się raklą plastikową z filcem zebrać jeszcze resztki wody i powietrza z samego rantu. Sprawdzić, czy wszystko się podoklejało, czy nie ma bąbli powietrza. Można sobie wtedy podnieść lekko jeszcze uszczelkę i patyczkiem jakimś wrappingowym podoklejać tam. Na razie przy czarnym kolorze problem jest taki, że światło tak mocno się odbija, że w niektórych miejscach nie wiemy, czy to jest woda, czy to jest folia, czy jeszcze przebija kolor, więc trzeba wytężyć wzrok, a najlepiej zostawić to do całkowitego wyschnięcia i taką finalną obróbkę i sprawdzenie zrobić już całkowicie na sucho.
Tak więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału i przypominam, że 31 stycznia 2026 roku organizujemy warsztaty wrappingowe z producentem folii IZOTRONIK. Będzie tam folia kolorowa PPF, folie bezbarwne PPF. Także lecimy z tematem. Chętnych zapraszam do zapisu w linku, który znajdziecie poniżej tego filmu. Dzięki Wam bardzo serdecznie za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Masz auto szare jak nuda w deszczowy dzień. Chcesz, by na ulicy rzucało konkretny cień. Zapomnij o puszce, o lakierze i brudzie. Wjeżdżamy z folią w najlepszym instytucie. To nie jest magia, to czysta precyzja. Perfekcyjna aplikacja, to nasza misja.